Okej, no to jesteśmy w kolejnym odcinku ze Spellforce'a. Co mamy do zrobienia? Co mamy do zrobienia? Widzicie, naszym obecnym celem będzie jedna rzecz. Jedna rzecz, którą mamy do zrobienia, mianowicie zbieramy armię i ruszamy przeciwko naszemu przeciwnikowi. Przeciwko naszemu przeciwnikowi, czyli armii Branigana. Mamy tutaj nieco żołnierzy. Robimy sobie jeszcze więcej strzelców oraz kapłanów.
Awaiting your orders.
Moving out.
Ready to fight, sir.
Widzimy obecnie, że przeciwnik zbiera na nas swoją armię, ale to jest nic wielkiego. My też ją zbieramy. Niby trochę farmimy, ale to nie jest coś ważnego obecnie. Poczekamy, aż przejdzie jeden czy dwie fale przeciwników i dopiero ruszymy do ataku, czyli już niedługo. Okej, mamy już 40 żołnierzy na miejscu gotowych. I teraz mamy 50. Możemy mieć 50 wojaków, ale nie więcej obecnie. Okej, zobaczmy, jak wygląda następna fala przeciwników. No jest całkiem niezła, z tego co widzę. A nasza armia cały czas się powiększa. Miejmy nadzieję, że tylu wojowników, ilu mamy, wystarczy, żeby przeprowadzić zmyślne ataki, chociaż żeby ci, co tutaj nas atakują, będzie wystarczająco, by awansować. I myślę, że raczej tak, będzie wystarczająco. Tych naszych wojaków może nie wystarczyć na całą mapę, więc zobaczymy. No dobra, więc czas ruszać, na to wygląda. Teraz awansujemy na poziom 8 i nie będziemy mogli zwiększyć umiejętności broni strzeleckiej, więc pójdziemy w lekki pancerz.
Ready and able. Understood.
Oczywiście nie chcę za bardzo ruszać Utrańczyków, no ale
Ready and able.
dlatego najpierw zaznaczymy sobie oddział bez Utrańczyków i z Utrańczykami.
On my command. Let's go. For Aonir.
A za Utrańczyków mam na myśli też naszego bohatera, naszą postać, ponieważ też ich po prostu za sobą ciągnie.
Their scouts have discovered us. They'll inform their camp. The dance is beginning.
Teraz pytanie, co zrobimy? Czy wybijemy tych zwiadowców, czy ruszymy do boju?
Now.
Ja bym powiedział, że chyba lepiej jest jednak stanąć z nimi w szranki.
For the Order.
Niech uciekną, niech przekażą informacje, będziemy mieli nieco więcej zabawy.
Enemy contact.
To był chyba lepszy trochę pająk. I dobrze, teraz mamy już kolejny poziom, ale... Okej, możemy wykorzystać kolejną runę, to wykorzystajmy Talię sobie tutaj, dodajmy ją do drużyny. Okej, jak widać, nie wiem, czy nie mamy za to żadnego pancerza dla niej, no na razie przykro mi bardzo. Ale może tak na razie zostać. Mamy kolejną postać.
At your service.
Fortify the defenses.
At your command. For the rune!
Powiem wam, że to naprawdę jest głośne strasznie. No ale...
Never surrender.
Destiny awaits.
Never give up.
Forwards.
Jestem ciekaw, czy ci zwiadowcy zawiadomili obóz, czy nie. No cóż, tego się na razie nie dowiem. Ale chyba tak, bo nadchodzi do mnie armia goblinów.
Let's go.
Więc wydaje mi się, że taki. Tu jest jeden z braci Twonków, Brandel Twonk. Jak zabijemy jednego z nich, będziemy musieli pogadać z naszym towarzyszem, sierżantem Einarem.
Quickly now. For freedom.
They're everywhere!
They're attacking.
Yes. For Aonir.
Never surrender.
On my command. Into battle we go.
Never give up.
Reinforce the defenses!
To adventure.
Dobra, ruszamy dalej powybijać te gobliny przy tym obozie.
Destiny awaits. Quickly now.
I zobaczymy, co dalej. Na razie pozwalamy się tutaj atakować, ale to bardzo dobrze. Zyskamy nieco doświadczenia dodatkowo. Powinniśmy ruszać na tych barbarzyńców, to będzie nasz taki następny punkt.
Destiny quickly now.
Let's go. For the Order.
Fortify the defenses. They're attacking. Never surrender. Sword ready, sir.
Czarny kwarc, ciekawe. Rzadko takie coś się znajduje.
Here.
Ale ten obóz nie będzie nam potrzebny, ten obóz przeciwnika, więc możemy bez żadnych kłopotów go zniszczyć i nie będziemy i tak potrzebowali. To, co się stanie tutaj, to już inna kwestia. Bezproblemowo wieże powinny się obronić.
Here.
Bardzo dobrze, wieże się bronią, bez większych problemów. Tutaj też się coś dzieje, super. Ciekawe, jaki pancerz dostaniemy. Mam na myśli lekki pancerz kolejny nasz, jaki będziemy w stanie zdobyć. No i przede wszystkim również nasza broń, jaką otrzymamy całkiem niedługo na wyższych poziomach.
On my adventure.
Czy wiecie, na wyższych poziomach umiejętności, tak? Tu mamy łuk, który wymaga łuki 5. Teraz mamy łuki 4, dopiero na 10. poziomie będziemy mogli go użyć. Ale niestety jest strasznie wolny jednak. Ma spory zasięg. Całkiem niezłe obrażenia. 4,8 to jest cienizna, ma 3,8 i bije 3 razy mocniej. Tak jakby... No nie wiem, no. Tak jakby łuki nie podlegały sile, jeśli chodzi o obrażenia, ale podlegały, jeśli chodzi o trafienie trochę, bo minimalnie trafienie siła też zwiększa, takie mini, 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 że tego prawie nie czuć.
Destiny awaits. Quickly now. Now.
Wygląda na to, że nie działa to, tak jakby nie zwiększa obrażeń od broni prawie w ogóle. A z kolei przy walce wręcz zwiększa, ale tutaj dochodzą też inne cechy, takie jak siła, pancerz i tak dalej, i tak dalej. Jeśli będziemy w stanie utrzymać te trzy statystyki na dosyć wysokim poziomie, to bardzo dobrze. Niedługo trzeba będzie zwiększyć też wytrzymałość, ale to w swoim czasie i to zrobimy to bardzo niewiele. Dlaczego bardzo niewiele? Ponieważ musi nam zostać punktów na pozostałe statystyki. Możemy tak naprawdę przeznaczyć kilka ładnych poziomów na inne statystyki.
To adventure.
Tylko kilka.
Let's go.
Yes.
Ready to fight, sir.
I'm ready.
What does the rune desire?
For the rune.
Ready to fight, sir. Eyes open. Never sword ready, sir. Never give up.
On my command. At arms, men. Quickly now. Freedom.
I to jest właśnie problem z Utrańczykami.
Now. For the order.
Zżerają strasznie dużo expa.
They're attacking. Fortify the defenses.
At your command.
They're attacking.
At your service. Right away.
What's the situation?
Whose head is this here?
That was one of the Twonks, five brothers who serve Brannigan. Damn dangerous fellows. I wouldn't be surprised if the others were lurking around Leechshade as well. A handsome reward has been placed on their heads to anyone who hunts down all five of them.
I'll keep an eye out for them.
Darmer is a dangerous fighter. He wields a battle axe like no other man. Sergil may be weaker, but he is damn clever. Watch out for his poisoned dagger. Brandel, on the other hand, always uses a crossbow. Ragnar is a black magician, and Elisha has a complete command of ice magic.
W sumie mógłbym nie niszczyć tego obozu, bo wiecie, zachodni barbarzyńcy dalej dają doświadczenie, to całkiem niezłe.
I shall not fail. Aonir.
Ale to nie jest tam jakieś wielkie coś. Damy sobie radę i bez tego doświadczenia.
On my command. Quickly now. Into battle we go.
Tylko żeby, kurczę, Utrańczycy nam nie zabierali za dużo doświadczenia, byłoby dobrze.
Hold on, men.
Here. Now.
Cały problem w Utrańczykach, bo oni za mocno biją.
For the order.
Biją dużo mocniej niż my i
For the order.
An enemy attack.
Attack.
Close the ranks.
Enemy contact.
Here. Let's go. To adventure. Into battle we go.
Okej, otrzymaliśmy nowe plany. Runa Paladyna, plany zbrojnego. Główna zbrojownia oraz duże kwatery. Są to budynki, które sobie teraz postawimy. No dobra, duże kwatery. Gdzie możemy postawić duże kwatery? Mamy gdzieś miejsce na duże kwatery? No gdzieś tu się znalazło, okej. Wy już nie macie co wydobywać, dlatego wy postawicie tutaj główną zbrojownię.
Understood. Off to work.
I zaraz zaczniemy produkcję naszych nowych żołnierzy. Ale to nie wszystko. Otrzymaliśmy również runę kapłana Martikusa. Jest on no, niewiele lepszy od obecnej naszej kapłanki, z której i tak nie korzystaliśmy, ale wiecie, no lepszy mag, ciut lepszy niż wcale. Biała magia, hełm wyznawców, tak, dostaniesz to. Teraz pytanie, co my ci tu jeszcze możemy dać? Właściwie tu nic, bo obecnie nic więcej dla ciebie nie mamy.
Now. Let's go.
Miecz z ogniej stali, młot tam jakiś tam.
To adventure. Forward.
No i niestety, ale to jest właśnie problem z tymi cholernymi Utrańczykami.
Into battle we go. Yes. Now.
Niepotrzebnie się tutaj ruszałem, bo z tego obozu byśmy jeszcze trochę wykorzystali tych bandytów.
Quickly now. To adventure.
Muszę pamiętać, by nigdy nie zabierać Utrańczyków. Nigdy więcej nie zabierać ich do miejsca. Kusza będzie się wydawała lepsza. Dobra, jaką ty masz zbroję w ogóle? Lekki pancerz 1. Więc raczej dla ciebie damy tobie tą przeszywanicę. Generalnie nasza postać powinna tutaj teraz zostać. Bo zabrać Utrańczyków jak najdalej z tego miejsca.
The rune's orders? Very well.
W tym momencie nasza postać będzie walczyć z...
Right away.
Znaczy nasi bohaterowie będą walczyć z resztą przeciwników, jacyś tutaj natrafią.
For the light. Reinforce the defenses. For the rune. Hold on, men. For the light. The rune's orders? Very well. Attack!
On my way. Understood. 'Twill be done.
Dobra, musimy zabić tego orkowego szamana. To, co się tu będzie działo, to już inna historia. Natomiast ciekawi mnie ta jaskinia, bo chyba nigdy w jakimś questie się chyba w przyszłości z niej korzysta, nie pamiętam. A tu będzie jeszcze całkiem spora liczba obozów wroga na naszej drodze. Zresztą sami zobaczcie na statystyki. Inteligencja 45, mądrość 48, 49, 48. Generalnie to on jest dużo gorszym magiem niż Talia. Tylko że ona ma wszystkie statystyki na 2, mam na myśli umiejętności, on na 3 i to jest praktycznie jedyna różnica.
Never surrender. Enemy contact.
At your service. Understood.
Dobra, zobaczmy, co otrzymał ten ork w tej skrzyni. Oczywiście zwykły pierścień czarów. Nic ciekawego.
On my way. Yes.
Dlatego teraz myślę, że możemy ruszać dalej. Budynki już powinny być postawione, ale oczywiście nie są. Jezu, jak szybko ci zbrojni się teraz rekrutują.
Yes, sir.
Ojej, Jonciu. Są to naprawdę dobrzy wojownicy. Nasze nieszczęście w ogóle nie posiadają ulepszeń.
The runes will be done. 'Twill be done. Commence the attack. At your command. For the lights. For the glory of Aonir. They're everywhere.
Hold on, men. Understood.
Wiecie, obecnie zniszczyłbym to, ale teraz tego nie zrobię.
Attack!
Chcę po prostu ruszyć do przodu,
At your command. Send them to the River of Souls.
by odkryć nieco więcej przeciwników tutaj.
Ready and able.
Engaging the enemy. They're attacking.
Ready and able.
I wiecie, gdy już ruszymy po prostu do przodu, będziemy mieli taką jakby, nie wiem, takie miejsce, przez które będziemy mogli jeszcze raz przejść i wybić kilku przeciwników.
Very well. On my way. Understood.